Witam was w kolejnym filmie na tym kanale i to jest właśnie drugi film po takiej długiej przerwie. Gdzieś sobie gramy w Robloxa, porobimy sobie Tokio Drifty. <laughs> No nie, no żartuję, ale pograjmy sobie w Robloxa, jeszcze sprawdzę, czy to się wszystko nagrywa. Tak ładnie się nagrywa. Mam nadzieję, że mnie słyszycie. To nie będą takie zwykłe odcinki z gier, typu z Robloxa. To będą ciekawostki o Robloxie. Mam już nawet przygotowany właśnie miniaturkę na odcinek z mobilnego grania, tylko ciągle mi się nie udaje. Ja już muszę sobie lepszy program do nagrywania załatwić. Czemu tak długo nie nagrywałem? Już prawie dwa tygodnie, ale mam na... tak będą wrzucane filmy, mam nadzieję bynajmniej, że co dwa dni, tak co trzy. Wiecie, jak będzie mi się chciało i jak będę miał czas. Dobra, więc robimy Tokio Drifty. Jeszcze muzyczkę by się przydało. Jedziemy sobie. Może pojedziemy na początku y, do banku, żeby ograbić, tak, bo jest jeszcze dzień, to wiecie. Dawajcie, fulla robimy. Ja uwielbiam. Okej. Pijany kierowca z Ukrainy. Dobra. Mm, widzę, że tam też jubiler jest, więc do jubilera też sobie wejdziemy. O, no super. To sobie weszliśmy. Chociaż Tokio Drifty porobię. Oj, tu ktoś tam był? Policjant? Nie, złodziej. Witamy w klubie złodziei. Dobra. O, wow, what the hell? Co tu się stało? Co tu się stanęło? Em, dobrze, wejdziemy? Nie, zamknięty jest. Kurczę, musimy poczekać. Albo nie. Pojeździmy sobie, co mi tam. Oj, zmniejszymy kamerkę. Oj, przepraszam za te powiadomienia, ale już tak jest. <laughs> Oj, Spaceful Rocket. Chyba nie mogę właśnie tych... A, klakson! Ja już z tego powodu uwielbiam Robloxa. Jailbreak Bank. Okej, wyjedziemy sobie na pustynię. Uuu, kto to tam był? O, ścigamy się, tak? Dobra, ścigamy się. Nie, <laughs> ja nie mam szans.
Ojej, co ja zrobiłem? Widzicie, jakie oni mają tu auta, ja taki biedak jestem. Ja rzadko gram w Robloxa, codziennie w Brawl Stars i Minecrafta. Wiecie. Jak mi się zachce pograć w Robloxa, to sobie pogram. Tam policjant jechał? Nie wiem. Dobra, uciekamy. Aż nadejdzie dzień, to wtedy wrócimy. Nie wiem, czemu już nie, mo nie mogę t-, właśnie nie mogę tych przyspieszaczy. Aha, dobra, tu jest latarka. Nie wiem. Okej, nie wiem, o co tu chodzi. Space Rocket. Aha, musimy za Robuxem. Walniemy jeszcze w, w tym w lampę. Czekajcie, gdzie ja pojechałam? O, do, może się pościgamy z nim. <laughs> Szalony kierowca z Ukrainy. E, jeszcze odnośnie moich filmów, to e, pomyślałam, że będzie nieraz sporadycznie odcinek z Clash Royale, jak już wbiję Challengera jedynkę, albo i dwójkę Challengera. Będzie tak sporadycznie, wiecie, o co chodzi. No ale ten Clash Royale to trochę później się pojawi. Oj, no brawo, brawo. No brawo dla Pawła, brawo. O, dobra, coś się udało. Teraz speed. Nie, nie, nie. Uwaga, speed. Dobra, jakoś wylecieliśmy. Gdzie jest? O, tam jest. Dobra, lecimy tam. Latarkę sobie włączę. Latarkę, światła. Pojedziemy na skróty. <laughs> Fajne skróty, co nie? A, no i zapomniałam wam powiedzieć jeszcze o tych filmach. To, że będę też wrzucał top dziesięć ciekawostek o różnych, o różnych jedzeniach, typu o McDonaldzie, jak się rozwijał. No mam nadzieję, że wam się spodobają. Bo to dużo czasu mi będzie zajmowało, wiecie, niż te moje filmy, co kiedyś nagrywałam. Więc nie będą one tak mega często. Mam nadzieję, że ktoś... Oj! Że ktoś będzie je oglądał. O. Czy to jest kamerzysta? Okay.
Okej, robimy akcję życia. Ograbiamy sobie tutaj. Ograbiamy sobie. Muszę zobaczyć też, ile minut minęło. Um, Okej, jeszcze chwilę. Ograbimy to i skończymy odcinek. No tak się, no, no coś, coś nie pykło. Coś nie działa tu. Oj. Ja nie umiem tego otwierać. Ojej. O chłopie. Tu widzę, że ktoś już ukradł, okradł. Ściszymy sobie dźwięki, bo po prostu jest tak głośno, że masakra. Dobra, spróbujemy okraść. Spróbujemy. O, kolega nam chyba tu pomoże. Tak, dziękuję wam bardzo, szanownemu koledze. Co to jest? Ojej. Ła, ła, ła. Okej, dostaliśmy się i tu są czterysta tylko złotych. Czekaj, tu wejdziemy. czterysta pięćdziesiąt. sześćset pięćdziesiąt. Ho, ale tu zarabiam sobie. Dawać tysiąc, więcej niż tysiąc. Ograbiamy cały bank. tysiąc sto, pięćset pięćdziesiąt cashu znowu. Ojejuś. <laughs> Tyle pieniędzy. Będę bogaty. Dobra. Teraz musimy tylko stąd uciec. Okej. Szybko uciekamy. Ale fajne ten. Powietrze. Niebo. O, dobra. Uciekamy. I gdzie jest moje, moje doro- autko do robienia e, Tokio Driftów? Ojej, chłopie. Dobra, jedziemy teraz do jubilera. Okej, zostało wyłamane. Dobra. Nie! Myślałam, że to złodziej, a to policjant. Kurde. Zniszcz go, zniszcz go. Pomóż mi. Aj. Ale chyba nie straciłem tych pieniędzy. Mam nadzieję. Czy, czyżbym stracił? Nie. <clears throat> Nie straciłem. Więc tak, to by było na tyle. Dajcie znać, czy wam się podobało. Sorry, że takie krótkie te filmiki, ale no, no jak, jak znajdę jakiś lepszy program do nagrywania, to wtedy będą dłuższe, bo w Bandicam tylko do dziesięciu minut. Więc ja już się z wami żegnam. Siema.
Witam was w kolejnym filmie na tym kanale i to jest właśnie drugi film po takiej długiej przerwie. Gdzieś sobie gramy w Robloxa, porobimy sobie Tokio Drifty. <laughs> No nie, no żartuję, ale pograjmy sobie w Robloxa, jeszcze sprawdzę, czy to się wszystko nagrywa. Tak ładnie się nagrywa. Mam nadzieję, że mnie słyszycie. To nie będą takie zwykłe odcinki z gier, typu z Robloxa. To będą ciekawostki o Robloxie. Mam już nawet przygotowane właśnie miniaturkę na odcinek z mobilnego grania, tylko ciągle mi się nie udaje. Ja już muszę sobie lepszy program do nagrywania załatwić. Czemu tak długo nie nagrywałam? Już prawie dwa tygodnie, ale mam na... tak będą wrzucane filmy, mam nadzieję bynajmniej, że co dwa dni, tak co trzy. Wiecie, jak będzie mi się chciało i jak będę miał czas. Dobra, więc robimy Tokio Drifty. Jeszcze muzyczkę by się przydało. Jedziemy sobie. Może pojedziemy na początku y, do banku, żeby ograbić, tak, bo jest jeszcze dzień, to wiecie. Dawajcie, fulla robimy. Ja uwielbiam. Okej. Pijany kierowca z Ukrainy. Dobra. Mm, widzę, że tam też jubiler jest, więc do jubilera też sobie wejdziemy. O, no super. To sobie weszliśmy. Chociaż Tokio Drifty porobię. Oj, tu ktoś tam był? Policjant? Nie, złodziej. Witamy w klubie złodziei. Dobra. O, wow, what the hell? Co tu się stało? Co tu się stanęło? Ehm, dobrze, wejdziemy. Nie, jak zamknięty jest, kurczę, musimy poczekać. Albo nie. Pojeździmy sobie, co mi tam. Oj, zmniejszymy kamerkę. Oj, przepraszam za te powiadomienia, ale już tak jest. <laughs> Oj, Spaceful Rocket. Chyba nie mogę właśnie tych... A, klakson! Ja już z tego powodu uwielbiam Robloxa. Jailbreak Bank. Okej, wyjedziemy sobie na pustynię. Uuuu, kto to tam był? O, ścigamy się, tak? Dobra, ścigamy się. Nie, <laughs> ja nie mam szans.
Ojej, co ja zrobiłem? Widzicie, jakie oni mają tu auta, ja taki biedak jestem. Ja rzadko gram w Robloxa, codziennie w Brawl Stars i Minecrafta. Wiecie. Jak mi się zachce pograć w Robloxa, to sobie pogram. Tam policjant jechał? No nie wiem. Dobra, uciekamy. Aż nadejdzie dzień, to wtedy wrócimy. Nie wiem, czemu już nie, mo nie mogę t- właśnie... Nie mogę tych przyspieszaczy. Aha, dobra, tu jest latarka. Nie wiem. Okej, nie wiem, o co tu chodzi. Space Rocket. Aha, musimy za Robux. Walniemy jeszcze w, w tym w lampę. Czekajcie, gdzie ja pojechałam? O, do, może się pościgamy z nim. <laughs> Szalony kierowca z Ukrainy. E, jeszcze odnośnie moich filmów, to e, pomyślałam, że będzie nieraz sporadycznie odcinek z Clash Royale, jak już wbiję Challengera jedynkę, albo i dwójkę Challengera. Będzie tak sporadycznie, wiecie, o co chodzi. No ale ten Clash Royale to trochę później się pojawi. Oj, no brawo, brawo. No brawo dla Pawła, brawo. O, dobra, coś się udało. Teraz speed. Nie, nie, nie. Uwaga, speed. Dobra, jakoś wylecieliśmy. Gdzie jest? O, tam jest. Dobra, lecimy tam. Latarkę sobie włączę. Latarkę, światła. Pojedziemy na skróty. <laughs> Fajne skróty, co nie? A, no i zapomniałam wam powiedzieć jeszcze o tych filmach. To, że będę też wrzucał top dziesięć ciekawostek o różnych, o różnych jedzeniach, typu o McDonaldzie, jak się rozwijał. No mam nadzieję, że wam się spodobają, bo to dużo czasu mi będzie zajmowało, wiecie, niż te moje filmy, co kiedyś nagrywałem. Więc nie będą one tak mega często. Mam nadzieję, że ktoś... Oj! Że ktoś będzie je oglądał. O. Czy to jest kamerzysta? Okay.
Okej, robimy akcję życia. Ograbiamy sobie tutaj. Ograbiamy sobie. Muszę zobaczyć też, ile minut minęło. Um, Okej, jeszcze chwilę. Ograbimy to i skończymy odcinek. No tak się, no, no coś, coś nie pykło. Coś nie działa tu. Oj. Ja nie umiem tego otwierać. Ojej. O chłopie. Tu widzę, że ktoś już ukradł, okradł. Ściszymy sobie dźwięki, bo po prostu jest tak głośno, że masakra. Dobra, spróbujemy okraść. Spróbujemy. O, kolega nam chyba tu pomoże. Tak, dziękujemy bardzo szanownemu koledze. Co to jest? Ojej. Ła, ła, ła. Okej, dostaliśmy się i tu są czterysta tylko złotych. Czekaj, tu wejdziemy. czterysta pięćdziesiąt. sześćset pięćdziesiąt. Ohoho. Ale tu zarabiam sobie. Dawać tysiąc, więcej niż tysiąc. Ograbiamy cały bank. tysiąc sto, pięćset pięćdziesiąt cashu znowu. Ojejuś. <laughs> Tyle pieniędzy. Będę bogaty. Dobra. Teraz musimy tylko stąd uciec. Okej. Szybko uciekamy. Ale fajne ten. Powietrze. Niebo. O, dobra. Uciekamy. I gdzie jest moje, moje doro- autko do robienia e, Tokio Driftów? Ojej, chłopie. Dobra, jedziemy teraz do jubilera. Okej, zostało wyłamane. Dobra. Nie! Myślałam, że to złodziej, a to policjant. Kurde. Zniszcz go, zniszcz go. Pomóż mi. Aj. Ale chyba nie straciłem tych pieniędzy. Mam nadzieję. Czy, czyżbym stracił? Nie. <clears throat> Nie straciłem. Więc tak, to by było na tyle. Dajcie znać, czy wam się podobało. Sorry, że takie krótkie te filmiki, ale no, no jak, jak znajdę jakiś lepszy program do nagrywania, to wtedy będą dłuższe, bo w Bandicam tylko do dziesięciu minut. Więc ja już się z wami żegnam. Siema.